Puerto Paz, Bas, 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 Puerto Paz, Bas, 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 Puerto Paz, Bas, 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 Puerto Bas, Puerto Banos, życie kręci się jak Ramos. Śpię pół dnia, żeby mieć siłę na noc. Marbella Parano, wielka willa, a nie namiot.
Piję San Miguela sin glutena, jej imię to Consuela. Pochodzi z Wenezuela, chce ode mnie Donatella. Pyta się mnie o używki, wysyłam ją do Brazera. Potem łapie mnie za łańcuch większy niż masz od rowera.
Skorpion na pelach w abarcie, mordo paella na porcie. Mąką mocno ujebani jak na korcie. Ziomek mi zawsze lata przyniósł jakiś snowflakes.
Dwa Rolexy jednym abartem, pozdro z fartem narkotrafikantem. Jest polane za twoją wypłatę, rozjebałem chwilę, zawijam na chatę. Uuu, argentyńskie pośladki, egzotyczne sąsiadki, matki. Pełne wódki, lody są szklanki, to moje firmowe wydatki. Z talerzem jak kelner, jak serwer się zwiesza. Na fali jak surfer, taki melanż polecam. Koszula w imporcie, towar jedzie w transporcie. Pizza na wynosie, kokaina wynosie. Więcej mi przynoście, problem masz wynosie. To M T L, Sporty Flex.
Podam do portu jak pirat, coś tam sobie palę, coś tam se popijam. Zioło takie, że o ho, ho. Mam zioło takie, że o mama mia. Pojechałem na przepyszne śniadanie, podawała je kelnerka, miała piękne siadanie. Tutaj szybuszek właśnie wjechał na banie, mogę wszystko, nie muszę, takie podsumowanie.
Puerto Pan, Puerto Panos, cykam zdjęcia jak kapanos. Życie to tylko momenty, które wspominasz na starość. Puerto Pan, Puerto Panos, cykam zdjęcia jak kapanos. Życie to tylko momenty, które wspominasz na starość.
Puerto Paz, w porcie, Busku nam las, sztukę mam w każdym porcie. Tak jak marynarz, na bicepsie tatuaż. Trzymam hajs w jej dekolcie, nie zabiorę cię na lunch. To melanż, tak jak w Polsce. Puerto Paz, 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 Puerto Paz, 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 Puerto Paz, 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 Puerto Paz, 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 Paz.